Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny film z serii Ulepszamy Zontesa. I dzisiaj zastanowimy się, jak taką krateczkę albo kratkę włożyć tu. Wyciągnąć taką spinkę, bolec, wcisnąć do środka bolec. To przychodzi tu. Tu jest oczywiście osłona. Osłona jest tu na takich gumkach tylko. Tu i tu. No i tu ten bolec wciskamy tam do środka i wyciągamy najpierw ten bolec cały, tą spinkę. Musimy potem ten bolec wyciągnąć i potem znowu wkładamy, wciskamy bolec i jest zabezpieczenie. No i tak samo z drugiej strony. W wiadomym sklepie chińskim jak zwykle zakupiłem taką kratkę i teraz chciałbym ją włożyć tu. Tak, albo odwrotnie. Wymiarowo pasuje, jednak trzeba się zastanowić tu nad uchwytami. Jak to przymocować gdzieś tu, tu albo tu jest jeszcze śruba, może jakieś blaszki, może gdzieś tu od góry coś przynitujemy, wywiercimy, przynitujemy, bo tu jest mocowanie, albo na dole. Ale w tym celu muszę sobie przygotować stanowisko. Tu mam taki stół składany, bo mało miejsca i za chwilę go rozłożę. Teraz można pracować. Warsztat może nie jest profesjonalny, ale nie wszyscy taki mają. Przymocujemy sobie tutaj tę osłonę. No i spróbujemy ją wygiąć. Nie wiem, co to jest za stop. Wygląda na aluminium, ale spróbujemy.
No jeszcze same te uszy spróbujemy. A, bo jeszcze wam nie pokazałem, jak to będzie tu wyglądać. Czyli ta osłona gdzieś to się schowa tutaj. No dobra, wygiąłem to też, znaczy wyprostowałem, może tak. Myślę, że będzie lepiej wyglądać. To się przemaluje. Oczywiście to nie pękło, ale na pewno jest to malowane proszkowo po całym procesie wyginania. Dlatego tu po prostu farba odeszła. Ale mamy czarnego spraya. Możemy to zrobić na trytytkach. Albo przynajmniej na razie zrobimy taką przymiarkę. Słuchajcie, wstępnie to jest przymocowane. Tu osłonki. I zobaczymy, jak wygląda całość. To jest próba. Najlepiej to by było wymyślić tu mocowanie od tej śruby. Może jakiś plastik. Mamy tu różne ramki. Może się coś wykorzysta. Tak jak wcześniej mówiłem, zastanawiałem się nad mocowaniem, ale wymyśliłem sobie tutaj jednak z ramki. Odciąłem kawałek ramki, tam gdzie wchodzi ten dolny pasek tej ramce na rejestrację. Mniej więcej to jest rozstaw około 124 mm. A tak wygląda z tej strony. Tu już tylko wciśniemy potem zabezpieczenie i gitara. Moim zdaniem wygląda to dużo lepiej.